W drodze przetargu wyłoniono firmę Architekton z Głogowa, która zaoferowała najkorzystniejszą cenę za dokończenie prac – milion osiemset pięćdziesiąt tysięcy złotych. Przedsiębiorstwo to realizowało już jeden projekt w Świdnicy. Zajęło się przebudową budynku przy ulicy Długiej trzydzieści trzy, gdzie powstało Centrum Wspierania Organizacji Pozarządowych. Do końca maja dwa tysiące trzynastego roku firma dokończy prace, które nie zdążył wykonać Integer.
Do zakończenia pozostało trochę prac takich rozrzuconych po całym obiekcie, bo to jest fragment elewacji, dopieszczenie wnętrz pomieszczeń, wykonanie do końca i sprawdzenie w działaniu instalacji wewnętrznej elektrycznej, centralnego ogrzewania, montaż tablic elektronicznych, no trochę takich rzeczy, które nadają pewien taki już ostateczny ryt temu dworcowi.
Wpływają również oferty na dalsze etapy budowy centrum przesiadkowego w Świdnicy. Co więcej, władze wojewódzkie potwierdzają swoje poparcie dla projektu. Połączenie kolejowe między Świdnicą a Wrocławiem jest coraz bardziej realne.
Mamy po raz kolejny składane deklaracje ze strony samorządu wojewódzkiego, że szynobus na linii Świdnica-Wrocław będzie kursował, w związku z tym to centrum jest jak najbardziej potrzebne i właściwa jakość odprawy pasażerów powinna być zapewniona.
Szacowana wartość projektu to blisko dwadzieścia cztery miliony złotych, z czego blisko szesnaście milionów Świdnica ma pozyskać z funduszy unijnych. Finalna wartość prac będzie znana po rozstrzygnięciu przetargów.